Cześć, witajcie, ja jestem Guziec, ja hoduję ptaszniki i rewolwery, więc wy też powinniście. Dzisiaj zajmiemy się tematem załadowanej broni czarnoprochowej. Chciałbym tutaj przeprowadzić test, jak długo rewolwer czarnoprochowy jest w stanie leżeć załadowany w szafie i czy proch, który znajduje się w komorach bębna, jest zdatny do użyciu, powiedzmy, po miesiącu. Ja jestem zdania, że tak. Słyszałem o takich eksperymentach, z wieloma ludźmi o tym rozmawiałem. Myślę, że nie będzie żadnego problemu. Pomysł na film podesłał mi jeden z moich widzów i chciałbym, żeby ten film był takim wstępem do tego całego eksperymentu, bo mam w zanadrzu jeszcze kilka pomysłów, jak mogę przetestować takie rewolwery czarnoprochowe. Więc nie przedłużając, przejdźmy po prostu do samego ładowania i ja pokrótce powiem, jak ten eksperyment na ten dzień dzisiejszy będzie wyglądał. Moim modelem testowym będzie Remington 1858. Jest to rewolwer firmy Uberti, zakupiony w 2016 roku. Data produkcji też 2016 rok. Nie jest to inox, jest to po prostu zwykły rewolwer w oksydzie. Oksydę ściągnąłem, żeby go troszeczkę postarzyć. Filmiki o tym są też u mnie na kanale. No i co? Załadujmy go sobie po prostu zwykłym czarnym prochem vesuvit, a ja opowiem, jak ten eksperyment miałby wyglądać. W pierwszej fazie całego tego eksperymentu załaduję ten rewolwer, zasmaruję oczywiście komory bębna smarem do kul, założę kapiszony i taki rewolwer odłożę do szafy na około miesiąc. W szafie jest dosyć sucho, jest dosyć ciepło, więc myślę, że z odpaleniem prochu po takim czasie, jakim jest miesiąc, nie będzie żadnego problemu.
Więc pojedziemy na strzelnicę i ten rewolwer po prostu kontrolnie przestrzelamy, czy wszystko jest w porządku. Ja w ogóle nie wiem, w jakim stanie jest ten rewolwer, czy on był czyszczony, czy on był zaoliwiany, czy nie. Po prostu nie pamiętam tego, więc na dobrą sprawę nie mam pojęcia, czy tam jest jakiś olej, czy nie. No to się okaże po prostu za miesiąc na strzelnicy. Wsypuję oczywiście jedną miarkę kaszki, 18 grainów czarnego prochu, 18 grainów, tak, 18 grainów prochu czarnego, jedną miarkę 9 mm kaszki mannej jako wypełniacza. Tu mi się trochę za dużo prochu sypło, ale to później. Kulki w kalibrze 454 od mojego przyjaciela. No, a więc za jakiś po miesiącu, jak już zrobimy ten test, mam nadzieję zrobić jeszcze jeden film. Tym razem ten rewolwer będę trzymał w łazience, w bardzo wilgotnym miejscu. No i zobaczymy, czy proch czarny jest faktycznie tak higroskopijny, jak wszyscy mówią. Zobaczymy, czy będzie chciał po prostu wystrzelić. Tutaj już widzę, że dałem trochę za dużo prochu, ale to nie ma problemu. A tutaj prochu nie dałem w ogóle. Taka ze mnie gapa. No, a przy okazji chciałbym jeszcze powiedzieć, że w zanadrzu też mam kilka filmików. Opowiem o tym w kolejnym materiale na moim kanale, jak widzę cały swój kanał i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że też warto będzie taki film zobaczyć. Nie mogę ściągnąć tego opakowania. Przepraszam na momencik. Bierzemy sobie kapiszonki, zakładamy kapiszony.
Kapiszony są już osadzone. W tym momencie możemy sobie zasmarować komory bębna smarem. Nie mam tutaj żadnego trzymaka na rewolwer, więc muszę się posiłkować nogą. Nie chcę tego robić za dokładnie, bo wiadomo, nikt na strzelnicy czy nikt w domu nie będzie tego robił bardzo dokładnie. Tym bardziej mamy przetestować same właściwości w sumie prochu. Mam nadzieję, że tam żadna wilgoć się nie dostanie, że wszystko będzie jak należy. Takie są moje przypuszczenia. Z tego co wiem, ludzie takie rewolwery trzymali nawet rok w szafach załadowane i wszystko było w bardzo dobrym stanie. Wiadomo, jak go wrzucimy do wanny i będziemy go trzymać w wannie pełnej wody, to wiadomo, że nie odpali. Chociaż podobny test też mam zamiar zrobić. Dobra, więc tak wygląda nasz załadowany Remington 1858. Może dlaczego Remington 1858, a nie Colt albo jakiś inny rewolwer? Dlatego, że zauważyłem, że wiele osób kupuje ten rewolwer na sam początek przygody z rewolwerami czarnoprochowymi, więc jest to moim zdaniem najlepszy wybór do tego typu testu. Oczywiście, jeżeli będziecie wyrażali taką chęć i ochotę, to przetestujemy Colta Army, może Colta Walkera, jak tam będziecie chcieli. Więc ja czekam na wasze opinie, na wasze komentarze. Ode mnie to na dzisiaj tyle. Widzimy się za miesiąc na strzelnicy i będziemy testować naszą zabawkę. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, wpadajcie na mojego fanpage'a. No i co? Zapraszam do subskrypcji tego kanału i śledzenia kolejnych produkcji. Dzięki, nara, trzymajcie się, hej!